Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś znajdujemy się na pokazach nowości marki Savage Gear. Jest ze mną Rafał Mleczak i postaramy się przedstawić Wam najciekawsze nowości na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Zaczynamy od jedynej w segmencie wędek nowości, ale za to bardzo, bardzo grubej. Rafał, co to za kije?
Najwyższej klasy wędziska S G osiem, a tutaj akurat najbardziej popularne serie, czyli Alpha i Revenge, Alpha na szczupaki, Revenge na okonie i sandacze, najwyższe możliwe komponenty na rynku, no i piękna, bardzo szybka, charakteryzująca te kije akcja.
Wędek w serii S G osiem jest bardzo duża przekrojówka, natomiast wybraliśmy dwie, naszym zdaniem najciekawsze. Co to za kij?
To jest akurat Revenge do siedmiu gramów, czyli klasyczna okoniówka. Jeśli chodzi o akcję tej, tego wędziska, trzeba to po prostu poczuć, by zrozumieć, dlaczego ten kij jest tak świetny, ale zwróćcie uwagę też na komponenty, z jakich wykonaliśmy te wędziska, czyli przelotki i uchwyty Fuji, nasz nowy koncept Synergrip w dolniku. No te wędki są naprawdę świetnie wykonane i widać w nich po prostu jakość. Wracając do wędki, do jej pracy, jest to świetny przykład wędziska do główki jigowej. A takie główeczki rzędu pięć siedem gramów plus dwucalowa, maksymalnie trzycalowa guma. To coś naprawdę pięknego. Świetnie ten kij obsługuje, dlatego że ma bardzo czuły top. No i dodatkowo mocny kręgosłup, aby podbić tą główeczkę, zaprezentować okoniowi, więc dla łowców okoni, okoni jak najbardziej taki model polecam. Ciekawym przykładem jest też wędka stworzona do e, łowienia metodą Live Sonar, czyli także Revenge do osiemdziesięciu gramów, akurat w ciekawym rozwiązaniu technicznym, w spiralnym oplocie.
No właśnie muszę przyznać, że jak wziąłem pierwszy raz tę wędkę do ręki, to myślałem, że to jest taka sandaczówka do dwudziestu ośmiu, nie wiem, coś takiego. Później zobaczyłem opis, pelagic do osiemdziesięciu gramów, wędka nie waży nic, jest turbo szybka. Tak jak Rafał wspomniał, spiralne zbrojenie, czyli coś, co w seryjnych wędkach nie jest zbyt częstym rozwiązaniem, natomiast widać, że projektanci Savage'a ogarniają i to jest coś, co no jeżeli mieliście kiedykolwiek do czynienia z wędkami z pracowni, to bardzo wielu właśnie ludzi odpowiedzialnych za budowanie wędek w ten sposób zbroi. Jak dla mnie fenomenalny kij, na pewno chciałbym spróbować łowić, może nawet niekoniecznie z live'em, ale generalnie nawet z ręki, bo jest to wędeczka, która mega siedzi w łapie, no i całe to wykończenie, naprawdę coś mega, mega fajnego.
Wspomniałem o tym live'ie, dlatego że w tej metodzie bardzo charakterystyczne są po prostu bardzo krótkie i szybkie rzuty. Dlatego taki koncept rozmieszczenia przelotek powoduje to, że linka po prostu nam się po pierwsze nie plącze, a po drugie też przy takich krótkich dystansach te przeciążenia, które przy zacięciu mamy, no ten blank lepiej rozkłada i wędka pracuje lepiej pod oporem.
No dobra, to by było tyle, jeżeli chodzi o wędki. Oczywiście pełną przekrojówkę wędek S G osiem będziemy gdzieś tam sukcesywnie w trakcie sezonu Wam pokazywać, natomiast teraz przeskakujemy do nowości przynętowych, a tam dzieje się naprawdę bardzo dużo.
Pierwsza nowość w segmencie przynęt to już legenda, ale w nowej odsłonie.
Dokładnie, Herring Shad V dwa, czyli odświeżona wersja w nowych, totalnie nowych kolorach i zupełnie nowych rozmiarach. Niektóre się pokrywają z poprzednią wersją, niektóre są zupełnie inne. Jedno jest pewne, jest to przynęta, na którą wędkarze naprawdę czekali. Gdy pokazaliśmy ją w naszych social mediach, wywołało się naprawdę dużo emocji, dużo komentarzy, więc jesteśmy przekonani, że wędkarze będą po te przynęty sięgać.
Moim zdaniem to, co przede wszystkim rzuca się w oczy, to fenomenalne kolory. Naprawdę te mieniące się brokaty gdzieś tam w głębi korpusów, ten na przykład z tym fioletem, mistrzostwo świata. Ale wspomniałeś o rozmiarach, więc jakie tutaj mamy do dyspozycji?
Najmniejszy rozmiar, czyli siedemnaście i pół, później mamy dwadzieścia jeden i pół, dodatkowo dwudziestka piątka, którą już widzieliście, no i dwudziestka ósemka, to, to największy model, dobry też do, do trollingu.
To jest to. To jest to.
A jeśli chodzi o takie innowacje, to na pewno dodatkowe płetwy, które też dodają przynęcie atrakcyjności.
Okej.
Na pewno grzechotka zawarta w ogonie, czyli klasycznie tak jak było w poprzednich herringach, tego nie mogło zabraknąć. No i co? I dodatkowo slot do ukrycia do zbrojki, co też bardzo fajnie wpływa na widok tej przynęty, na wygląd, a gdy jest już uzbrojona na przykład w dwie podwójne kotwice pod brzuchem, bardzo fajny temat.
Mhm. No moim zdaniem absolutny hit, te herringi na pewno będą łowiły ryby, to nie ulega żadnej wątpliwości. Od razu to, co się nasuwa, to to, że pewnie lada moment pojawią się mniejsze rozmiary, jedenastki, trzynastki, to co lubiliście najbardziej. Natomiast na ten moment Savage zaczął od większych, co też bardzo mnie cieszy. Myślę, że to będzie naprawdę szczupakowy killer. No cóż, idziemy dalej, jak już jesteśmy przy szczupakach, bo kolejna nowość będzie również właśnie na te ryby. Kolejna nowość to hybryda bazująca na znanym i bardzo łownym jerku. I co my tu mamy?
Deviator Tail, czyli połączenie dwóch rodzajów ogona z korpusem od Deviatora, czyli bardzo ciekawy temat do płytkiego łowienia szczupaków, możliwość regulacji pracy, możliwość wymiany ogona, wersja z kopytem i wersja z twisterem.
Twisterem. Oczywiście i jedno, i drugie macie w zestawie, więc dostajecie tak jakby od razu. Myślę, że można powiedzieć trzy przynęty w jednym, no bo możemy łowić z twisterem, możemy łowić z kopytem, ale możemy też łowić samym korpusem, który...
Szczerze mówiąc, tego nie próbowałem, <laughs> ale prawdopodobnie jest taka opcja.
Zobaczcie, jak ta wymiana szybko poszła. Ja sobie powiedziałem trzy słowa i Rafał w tym czasie zdążył zmienić ogonek. To jest bardzo, bardzo fajny patent. No i co? Grzechota, bardzo dużo zamieszania w wodzie. Można tym łowić zarówno klasycznie jerkując, podszarpując, jak i jednostajnie prowadząc. On wtedy sobie ucieka na boki. No moim zdaniem bardzo fajny temat. Ja osobiście bardzo lubię tego typu hybrydy.
I mało tego, zdążyliśmy już na to nawet połowić, więc polecamy Wam.
Tak było. Zobaczycie to oczywiście na pewno na kanale, szczególnie ten kolor. Mega, mega robi robotę. No i co? Przeskakujemy do następnej nowości, która będzie trochę szczupakowa, ale trochę też sandaczowa. Jedna z ciekawszych gum na ten moment, jeżeli chodzi o nowości Savage Geara. Zaraz zobaczycie, co to jest.
Była nowa odsłona Herringa, była nowa odsłona Deviatora, a teraz coś absolutnie nowego. Collapser, czyli guma w moim mniemaniu sandaczowa, ale te duże rozmiary to też rewelacyjny temat na szczupaki.
Dokładnie, guma stworzona do, tak naprawdę według założenia, stworzona do łowienia metodą właśnie live sonar, czyli do bardzo wolnego prowadzenia, w którym to wykorzystujemy każdy ruch delikatny tej przynęty, w którym mamy też specjalnie zwężony korpus. Te nacięcia, które tu widzicie, zostały stworzone po to, aby zbrojąc przynętę na pojedynczym haku, ryba bez problemu mogła sobie tą przynętę składać i łatwo ją połykać. Mało tego, grzechotka umieszczona w środkowej części korpusu, w miejscu, gdzie zbroimy też hakiem, powoduje, że ten dźwięk metaliczny ocierania się też tego haka o, o tą grzechotkę robi robotę. No i co? Na pewno model sandaczowy dla mnie, ale tak jak mówiłeś, również szczupak czy okoń.
Mhm. No w live'ie też szczupaki to na pewno jest fajny i teraz bardzo popularny temat. Myślę, że ta przynęta to jest, to jest na pewno też z zamysłem o szczupakach. Jeżeli chodzi o rozmiary, ja tu mam osiemnastkę, czyli to jest osiemnastka, ten mały to jest
Jest też czternaście i dwadzieścia dwa. I tak jak mówiłem, założeniem było stworzenie przynęty pod live sonar, ale już wiemy, że ta przynęta podczas łowienia takiego klasycznego z ręki, czy też z opadu, bardzo dobrze się sprawdza.
zdecydowanie. Ja uważam, że ta czternastka, zobaczcie, to jest czternaście centymetrów, ale guma jest naprawdę smukła do normalnego łowienia sandaczy z ręki, Mistrzostwo Świata, albo nawet ten rozmiar osiemnaście centymetrów. Ten duży to już raczej typowo live, chociaż jeżeli łowicie w ten sposób klasycznie, to jak najbardziej też. Natomiast te dwa rozmiary zdecydowanie według mnie będą świetne do łowienia klasycznie z ręki sandaczy.
Tą przynętę na pewno już kojarzycie. Whitefish w nowej odsłonie, w mniejszych rozmiarach, piętnaście i dwanaście centymetrów. Bardzo ciekawy rozmiar, dający nowe możliwości, idealny do zbrojenia w główki jigowe, na szczupaki i sandacze, a także okonie. Jak najbardziej polecamy.
Do tej pory whitefishe występowały w dużych rozmiarach, takich wybitnie szczupakowych, tam od siedemnastu bodajże do dwudziestu ośmiu centymetrów, a teraz dwunasteczka i szczególnie ta piętnastka moim zdaniem to będzie naprawdę rewelacyjny temat, jeżeli chodzi o nasze łowiska.
Dokładnie, łącząc ten rozmiar z ciekawą kolorystyką Whitefishy, uzyskujemy naprawdę świetną przynętę. Marka Savage od lat przyzwyczaja wędkarzy do tworzenia bardzo realistycznych wersji swoich przynęt. I tak było też w przypadku nowej odsłony przynęt Ready to Fish. Tu akurat Roach i Perch, czyli przynęty imitujące płoć i okonia. W kilku rozmiarach, w kilku różnych gramaturach. Naprawdę ciekawy temat nie tylko do lekkiego trollingu z ręki, ale też przede wszystkim do łowienia z rzutu. Może nie w najpłytszej wodzie, ale w takiej wodzie o średniej głębokości trzy, cztery, pięć metrów. Są to przynęty, które naprawdę potrafią zrobić świetną robotę. Materiał, z którego jest wykonana ta przynęta, to bardzo, bardzo miękka guma.
No i niesamowite wersje kolorystyczne. Oczywiście zbrojenie, czyli przynętę już po wyciągnięciu z paczki można używać, zapinać na agrafkę i rzucać w kierunku wielkich szczupaków.
Mamy tutaj e, bardzo dużą gamę kolorystyczną przede wszystkim. E, natomiast to, co wspomniałeś, co jest ciekawe, no bo ta guma przy rozmiarze siedemnaście i pół waży dziewięćdziesiąt sześć gramów, więc jeżeli chcecie właśnie, tak jak Rafał mówił, zejść na duże głębokości, niekoniecznie m-, musieć dopalać jakimiś ciężarkami, to taka gotowa do łowienia przynęta to jest bardzo fajne rozwiązanie. Mały, podobnie dwanaście centymetrów, ale trzydzieści cztery gramy, moim zdaniem bardzo, bardzo fajny temat. No i przede wszystkim to, że są gotowe, zakładamy i łowimy.
Dokładnie.
W przynętach jest jeszcze dużo nowości, jeżeli chodzi o nowe odsłony kolorystyczne, na przykład jerków Deviator czy Real Ely. Naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo i oczywiście zobaczycie to wszystko u nas na sklepie. Natomiast inną nowością, którą chcieliśmy Wam pokazać, jest ponton, który naprawdę robi wrażenie.
Dokładnie. Easy Rider, trzy metry, długość metr dziewięćdziesiąt, szerokość. Ciekawa jednostka na mniejsze wody dla mobilnych wędkarzy. Ponton w pełni składany, można go napompować bardzo szybko za pomocą dołączonej pompki i eksplorować te mniejsze zbiorniki, ale nie tylko, dlatego że oprócz poruszania się na wiosłach, oprócz przemieszczania się silnikiem elektrycznym, mamy tutaj możliwość podpięcia dziesięciokonnej spaliny, dlatego jest to już środek transportu, środek dokładnie, który, który można wykorzystywać na każdej wodzie.
Z prawdziwego zdarzenia, można powiedzieć. Ja bardzo długo, jak wiecie, używałem Belly Boata High Rider od Savage Geara. Doskonała konstrukcja, więc jeżeli chodzi o samą jakość, tak jakby zaworów, materiału i tak dalej, jestem sto procent spokojny, bo Belly Boat nigdy mnie nie zawiódł, a ten ponton jest wykonany z tych samych, a nawet lepszych, bardziej zaawansowanych materiałów. Co mamy z takich użytkowych rzeczy? Na pewno fajną opcją jest ławeczka od razu z miarką, na pewno fajną opcją są takie pokrowce, które, które mieliśmy również na Belly Boacie. No bardzo fajna, funkcjonalna jednostka. Według mnie jakieś małe wody, małe żwirownie, jakieś leśne jeziorka. Fenomenalny temat.
Dodatkowo duża stabilność. Sam ponton waży czterdzieści siedem kilogramów. Można go bez problemu obsłużyć w jedną osobę, tak?
Jasne, to jest bardzo fajny temat. Jeżeli macie takie wody, gdzie trzeba się szybko zwodować, małą, mobilną jednostką, moim zdaniem rewelacyjna opcja.
A do tego wygląda niesamowicie. Jest w stylu Savage.
Tak jest.
Pokazaliśmy Wam najnowsze przynęty, wędziska, pokazaliśmy Wam ciekawy ponton. Są też kołowrotki, o których dowiecie się więcej niebawem.
Tych nowości z Savage'a jest naprawdę bardzo dużo, moim zdaniem. No dobra, jeszcze zabawmy się w taką grę. Najlepsza nowość według Ciebie, jeżeli chodzi o ofertę.
O, naprawdę ciężko wybrać jeden produkt, bo jest tego naprawdę dużo. Ale chyba z racji tego, że jestem naprawdę wielkim fanem herringa, podoba mi się ta przynęta, szczególnie w rozmiarze dwadzieścia jeden i pół, bo to jest przynęta pomiędzy dziewiętnastką którą znaliśmy, i dwudziestką piątką.
Która, tak.
I to była przynęta, której zawsze mi brakowało, dlatego myślę, że to właśnie ta przynęta powinna jest numerem jeden dla mnie.
Ja bym, ja bym miał problem. Myślę, że wędki S G osiem, któryś model na pewno byłby w czubie, ale chyba się z tobą zgodzę. Herring, zdecydowanie najciekawsza nowość. To by było na tyle, moi drodzy. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie oferty Savage Gear, to oczywiście walcie śmiało w komentarzach. Wielkie dzięki, Rafał. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Cześć.
I piątka.